First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like.
Dobra, ja mam na podlasie.
Ej, ile jeszcze typa? Oramy, oramy, oramy.
Pewny.
Dziesięciu, dziesięciu.
Tu?
To Epoch, ty tu wypierdzielaj stąd. Dobra, mam kaplicę, dzięki, dzięki.
Czekaj, czekaj, ja, Zany, ile masz popsów?
Dwa.
Dwa? Zany, słuchaj, ja mam pomysł. Ja robię schody do góry, okej? Mam obsa i jak coś, to ci zrobię wejście i zops.
No oni się mnie fokusują.
Spokojnie, wytrzymasz, okej?
No nie wytrzymam, bo mnie fokusują.
Wytrzymaj, okej? Wytrzy...
Jeszcze mi słuchawki z dupy spadają.
Ej, Zany, widzisz mnie?
Nie. Jak mi cały czas dojeżdżają, ja pierdolę, to idę.
Tutaj. Tutaj, Zany, tutaj, Zany, tutaj, tutaj.
Idę, idę, idę.
Zany, da, da, Zany, dawaj, tutaj, bijaj, bijaj, tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie?
Zany, tutaj.
No skąd nie widzę nic? Mnie dojeżdża tak duża masa, że nie widzę nic.
Tutaj. Widzisz mnie?
Nie.
No Zany, no kurde. Zany, ty ćwoku jeden. Nie wierzę w ciebie, za, za, Zany, nie? Ty już orałeś?
Nie, bo oni się kopują do mnie.
Zany. Co, Zany, to ty jesteś łeb, nie? Czemu nie ma... Nie, no nie wierzę w niego. Ej, Epok, dawaj na dół, ja, ja mam wyjście.
No i oni mnie dojeżdżają w kanionie.
No mówię ci, Zany, chodź na dół, idioto. Na dół. Słyszysz mnie czy nie?
Nie mam jak! Nie dojeżdżają! Nie rozumiesz?
Czy jesteś zjebany? Mówiłem od razu.
Kapsują mnie. Tak właśnie wyglądają krepy na Easy H C. Jak najszybciej czekam na N C S bo to też znajdzie jakaś gówno. Na razie.